Hejka widzowie, dzisiaj nagrywam w sumie to już mój trzeci odcinek na moim kanale. Oczywiście, jak zawsze jestem sama, no w sumie prawie zawsze. No jestem sama i dzisiaj sobie nietypowo, bo zagramy w Robloxa, ale w horror. Zobaczcie. Taki horror. Taki. Patrzcie. Taki. Ja właśnie może tak postawię. Nie. Jak coś, to moje filmy będą tak, a nie tak. Widzowie. Oj. Kurde. Ta kamera, bardziej ten telefon. O, jesteście dobrze, git. No to zaczynamy. Przez resztę odcinka będę trochę gadała, trochę nie. <laughs> Bo wiecie, jak się gada, to się nie da skupić. To się nie da skupić. A ta co tu kurde robi? Czekajcie, jako, jakie... A. I wiecie, jak będę gadać, to mogę czegoś nie zauważyć, no. Ej, kurde, głodna jestem. No szybciej. Jeszcze pokażę wam, ile zostało sekund. Tyle. <laughs> Czekajcie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Czekamy, czekamy.
Nie. Bo mam zero robuxów, ale kiedyś miałam trzysta. Dobra klasa popołudniowa. Proszę usiąść. Mamy dziś wiele bla bla bla. Usiądź, usiądź. Jesteśmy bardzo spóźnieni, spóźnieni z harmonogramem. Z harmonogramem. Teraz, jeśli pamiętasz z ostatniego wykładu, rozmawialiśmy o wzorze kwadratowym. Nie reagujcie na niego. On tak ma, jak, on tak ma, jak z nim została, zostaje sama. Kto może przypomnieć nam, czym jest, czym jest formuła kwad? Ok. Nikt. Ok, nikt. Ach, nieważne. Kto rzucił to? Czekajcie, was poprawię. O. Dawam. Dobra, zatrzymałem. Wszyscy, wszyscy zostajecie po szkole. Brrr. Nie wszyscy, jesteście przytrzymywani. Nie wolno ci wychodzić. Okej, gdzie jesteście? Dobra. Ja wiem, co się teraz stanie. Trzy godziny później. Jo, minęło około trzech godzin. Nie wróciła. Jak myślicie, co się z nią stało? Kogo to obchodzi? Po prostu odejdźmy. Nikt nas nie powstrzyma. Ho, coś tam. Nie wolno. Pani Kloc, gdzie myślisz, że idziesz? Powiedziałam ci, że trzymaj się mocno, dopóki będę was wszystkich łapał. Każdy z was będzie ostatnim. Jesteście martwi, martwi, martwi ma. Hmm. Ja wiem, że ona się tam pojawi. Tam się pojawi. No tu. Dobra, goni ją. No odejdź odtąd. Nie do mnie. Dobra, goni go. Idę ich uratować. No stój, stój. Stój! Nie! Ona tu idzie. Chyba nie.
Nie. Babuszko, ale ja nic nie zrobiłam. Baba. Ej, widzowie, ja tak nie lubię swojej pani. W sensie tej tu. Tak bym to powiedziała w Robloxie. O Boże. Serio, widzowie, tak bym to w Robloxie powiedziała. O Boże, goni mnie dalej. Piłka. Okej. Dobra, mam klucz. A do czego jest klucz, widzowie? Jeśli ktoś w tą grę grał, to możecie napisać w komentarzach jakieś porady. A. Tam są, dobra, lecę im pomóc. To się biegnie. Szybko. Czekajcie, bo po drodze diamenty. Aha, które to otworzyło drzwi? Bo ja sama nie wiem, które, ej. A szafka chyba. Nie no, widzowie, które to otworzyło drzwi? Albo szafka. Ej, które? Bo ja nie wiem. Chyba szafka, ale nie mogę. Tu już byłam, czy... Okej, spadło. Nie. Nie. Uff. Uciekło mi jakoś. Albo nie. Boże, widzicie, jak ona wygląda? Czekajcie, pokażę ją z bliska. Dobra, uciekamy. Widzowie, gdzie to? Tu jest sala W F u. Boże, jak ciemno. Ej, jakby to się z taką panią gonić. Głupią. Ej, widzowie, jakby to było w realu, to ja bym chyba... Nie powiem co. Czemu ja tylko zbieram te deski, a reszta? Kurde. Hmm. Widzowie. O, M. A mogę tą deskę wziąć z mojej twarzy?
Ej, na kółko się da wyrzucać. No i już. Ale ich nie biorę do ręki. Otwierać mi to. Gdzie jest wejście? A. A to co to jest? Pułapka. Gdzie jest pani od biologii? Nie no, jeszcze biologii nie mam, ale... O, nasza pani, bo ja lubię panią, ja lubię panią z angielskiego i pana. <sighs> No widzowie, takie jest życie. Takie jest życie. O. O, a tu jeszcze nie byłam. E, czemu ona z sufitu wyskoczyła? Poczekajmy sobie, aż ona sobie stąd pójdzie. Odejdź ode mnie, biologiczno. Nie, biologiczno, matko. Nie! Uff, widzowie, jak, jak ja to przeżyłam. A co ja mam? Pułapka, a. Ech, zaklinowałam się. Zapomniałam. Nauczycielko! <laughs> Ja teraz tylko jej szukam. Gdzie jesteś? Ja widzowie, gdzie ona jest? Je, piorun! Gdzie? Tam. Tam ona jest. Widzę. Tędy. O nie, zginął. To gdzie jest ta para? Pani? W sumie widzowie, to zakończmy ten odcinek na tym momencie. Bye!